Alfik?
Och, tak.
No co, Alfik, no tak się cieszysz, co? O, o.
Kurde, czego się ruszyłeś?
Nie no, jest...
On tak na mnie szczekał, ja go uwiązałam, wie pani, bo poszłam do banku. Tak na moment uwiązałam go przy barierce, też tak na mnie szczekał, jak wyszłam.
Ale to z radości.
No. Albo był zły,
Ty
No czego się
że go
kochany.
ruszasz?
zostawiłam.
Śliczny.
Alfik, co ty robisz?
On z radości, on tak gadamy, tak gadamy. Chodź, kochane moje. Oj, tak, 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 pani przyszła. Przyszła odwiedzić niunia ślicznego naszego, krasnoludka.
Kurde, no nie chce mi się teraz. Zamkniesz się.
Ale cudny jest.
Alfik!
No Alfik, daj sobie zrobić zdjęcie.
No zaraz, Kingusiu, Alf.
No, daj sobie zrobić zdjęcie.
<laughs> Ty kochane moje. Takie jesteśmy piękne. No pogadaj jeszcze, porozmawiaj. Powiedz coś dziewczynom, dobrze ci tu jest? Dobrze, tak? Tak, dobrze.
Mama, mam Alfika na tapecie.
Moje. <laughs> Śliczny. O Jezu.